Bądź mną. Najwyższy możliwy level w grze. trzydziesty siódmy. No dobra. Może nie najwyższy, ale nie chciało mi się wybijać kolejnych przyzwanych szkieletów i kupować zwojów u tego czarnego księdza. Leżę sobie pod kamieniami w pięknej, lśniącej zbroi. Nawet tu wygodnie. Wszelkie metody zabijania mam w małym palcu. Właściwie to wszystkie statystyki mam wymaksowane. Jestem przekotem. Czuję się wygranym tej gry. Nagle buchają kręgi czarnego dymu. Stoję przed gościem w czarnej sukience. Znowu ten ksiądz. Gada o jakichś jaszczurkach na sterydach. Nie słucham go, tylko zastanawiam się, gdzie się podziały moje niesamowite umiejętności. Broń jednoręczna, kusze, łuki, siła, oprawianie zwierzyny, kradzież, magia. Wszystko mam tak niskie, jakbym cierpiał na Alzheimera lub zanik mięśni. Xardas posyła mnie po jakieś oko Adanosa czy Beliara. Wszystko jedno. Wychodzę z wieży i idę przed siebie. Widzę jakiegoś typa. Pamiętam go jeszcze spod bariery. Gada coś o tym, że ktoś go napadł i że jest członkiem super tajnej organizacji. Lecę dalej, a tam stoi kolejny typ. I mówi mi, że wszyscy mnie ścigają, jakby gonił ich sam Beliar. Co się tutaj dzieje? Widzę farmę. Jakiś chłop każe mi zapieprzać po polach i zbierać rzepę za znoszony strój z lumpa. No chyba nie. Wracam do jego domu i zabieram ciuchy z jego skrzyni. To teraz czas w końcu wejść do miasta. Po drodze zaczepia mnie jakiś użytkownik torrentów i mówi, że chce do miasta. Mam go w nosie. Niech sam sobie radzi. W końcu jestem w mieście, ale brakuje mi hajsu. Hmm. Myślę, co z tym zrobić. Próbuję zwędzić jabłko ze straganu, ale okazuje się być narysowane na drewnie. Co jest, kurwa? Wszyscy stoją w miejscu, robiąc całe dnie to samo, non-stop. Zastanawiam się, do jak popierdolonego miejsca trafiłem. No nic. Trzeba zarabiać. Postanawiam zostać czeladnikiem. Pierwszy z tak zwanych mistrzów to Konstantino. Ale zioła to ja wolę palić niż zbierać. Czas na drugiego. Bosper. No prędzej bez skilla strzelania z łuku to zabije siebie niż wilka, próbując go upolować. Torben. Mam chociaż odrobinę szacunku do siebie i nie mam zamiaru całe dnie walić młotkiem i robić sza. A z ostatnim cwaniakiem to nawet mi się gadać nie chce. No nic. Postanawiam zostać kowalem. Nagle każą mi pokonać orka. Że co? Kiedyś to bez problemu, ale teraz? Siły mam tyle co młody goblin, a walczę mieczem niewiele lepiej od wieśniaka. No i co ma ork do kowalstwa?
No nic. Idę pokonać tego orka, odciągając jakiegoś łucznika od baru z darmowym piwem. Gość po drodze zabija wilki, ale na widok orka ucieka. Po chwili widzę, jak cieniostwór atakuje mój cel. Zajebiście. Gdy już się nażarł zielonoskórym, idę i zgarniam bez problemu zakrwawiony orkowy topór. Haradowi oczywiście mówię, że to ja pokonałem orka. Kurwa, uwierzył. Łyknął to pomimo, że na sobie mam tylko koszulę, podarte spodnie, a za pasem nóż na wilki. Dostaję dwa pręty. Rozgrzewam je zaciskając pięści. Dostaję cztery rozgrzane. Co jest? Robię to samo, próbując zrobić miecz. Gotowa broń pojawia się w mojej kieszeni i jeszcze pręt dostaję. O co tu chodzi? Jeszcze bardziej zastanawiam się, w jak popieprzonym miejscu jestem. Ale jest mi to na rękę. Po dwóch dniach nieustannego wyrabiania mieczy z niczego jestem tak bogaty, że kupuję miasto. Teraz w końcu mam to, na co zasłużyłem, zabijając wielkiego pająka. Jestem Buryzenek, a to moja historia. Hmm, czy ten ślepy ksiądz nie wspominał coś o ziejących ogniem latających jaszczurkach? Eee, nieważne. Wszystko przecież będzie w porządku.
Subskrybując kanał, oceniając i komentując ten film, doceniasz moją pracę i wspierasz rozwój mojego kanału.